Jeżeli jest wydzielona działka raz pod stosowny budynek i jego otoczenie wokół budynku, a następnie wydzielona jest działka, to mam takie możliwości, żeby sprzedać ją za atrakcyjną cenę. Również grunt, który jest tam bezpośrednio obligatoryjny budynku. I takie możliwości, z takich możliwości korzystam, by za stosowny grunt uzyskać jak najwyższą możliwą cenę. I to jest forma przetargu, to nie jest forma kumoterstwa czy wszystkich innych rzeczy.
Ja rozumiem, panie wójcie, tylko choćbyś...
Jest pan na pewno tym bardzo mocno zainteresowany, a jeżeli
Ja nie, ja tego nie kupię, bo to syn mój. Ja już ja nie kupię, bo mi ziemi nasypią dosyć, to mi starczy.
mówimy o synu, a jeżeli syn będzie a jeżeli syn będzie zainteresowany, to wykupi ten duży obszar gruntu w klasie, w klasie trzeciej i jeżeli będzie potrzeba, to również wykupi tę działkę trzydziestoarową. Chyba że ktoś da wyższą cenę i wybuduje tam gospodarstwo rolne, czyli zabudowę zagrodową. Kwestia ceny i niczego innego, panie przewodniczący.
To jest ziemia orna. Pierw musi być wyłączyć z produkcji rolnej, żeby tam coś, coś chciał budować. To trzecia klasa ziemi.
Panie przewodniczący, jak pan zna troszeczkę przepisy,
I panie wójcie, naprawdę zepsucie taki ładny kawałek ziemi to zepsuć, bo ktoś tam sobie ubzdurał, że tam będzie się budował. Za nas chyba tego nie pobuduje. Daję głowę.
proszę, proszę.
A to jest, a to jest majątek gminny, tak? W tej chwili.
Majątek gminny, uważam, że, że panie wójt chociaż się spytać dzierżawca albo coś.
Ale budynek szkoły i ta ziemia.
Nikt się nie spytał.
No ale to, ale czy wójt rozmawiał z Radą Sołecką albo coś w ogóle?
A z nikim, gdzie tam rozmawiać.
No ale to tak ze statutu sołectwa chyba wynika jakoś tam, że, że należy skonsultować.
Tak, że powinien skonsultować się, tak.
Panie przewodniczący,
Tak mówi, jak kolega mówi o tego Kowiak, jak rządy wójt prowadza gminie.
No nie, ale bo to takie...
No, niko, nikogo się nie pyta. No panie wójcie, chociaż do mnie zgody spytać się, chociaż sołtysa, słuchaj, co to widzisz? Nic kompletnie. Ja się dowiaduję od gazetu. A czemu? No bo tam, wiesz, byli u, u, u wójta ktoś tam, no, no nie wiem, nie wiedział nazwiska, gdzie dokładnie tylko. No i wójt kazał oddzielić. No. Dwa hektary ziemi, z tego oddzielone jeszcze trzydzieści arów.
No tak, ale to co mówi przewodniczący, no to jest taki bardzo konkretny.
Co, co my się, panie wójcie, pan wójt nie wiem, bo było chyba agronomy, wie jakie tam było pole, zakrzaczone, bo to każdy miał tam po dwie morgi, trzy morgi szkoła, każdy miejscu były krzaki. My to zrobiliśmy naprawdę tę ziemię, teraz ten przyjdzie, bo ma, ma wyczyszczone, a u siebie ma, nie będę mówił jak, tu ma czyste pole. I uważam, wątpię, czy, czy się pobuduje, aby szkoda, panie wójcie, tej ziemi. A oni robią wszystko, żeby we wsi tylko zmącić. Nic więcej. Tak robią we wsi. Już byś mącił z tym, jak to było, z tym asfaltem, a nie, no ja bym się bił, nie, tylko z nimi.
panie przewodniczący, panie przewodniczący, panie Stefanie, ja nie jestem, ja nie, ja nie jestem od tego, czy ktoś mąci w Parzewie, czy ktoś nie mąci, czy ma pan, czy ma pan, czy pan,
To co masz do gadania, człowieku, on bierą i koniec, dech tylko, dech. A ja chciałem wszystkim dać po trochu, a nie oni, oni sami. No mącą, bo ja tam, ja tam ich się to nie boję, jak nie radnym to nie będę, to nie będę, ale ten co, co był, to jeszcze nie, nie mógł głosować nawet, nawet w życiu, bo nie wiem, czy może nie umie, nie umie postawić krzyżyka nawet. Wiesz, nie mógł głosować. W życiu jak, jak na świecie jest.
Tylko trochę, panie wójcie, mi się to nie podoba, że się robi takie coś, nikt się nie konsultuje ze sołtysem, choćby nic kompletnie to się robi. Tak, ja to rządzę i co macie do gadania. No i, i tak jest, panie wójcie. I tak będzie uważnie powinno.
Panie Przewodniczący, będzie miał Pan możliwości, przepraszam, będzie miał możliwości zakupu gruntu w S Y M, jeżeli przedstawi najbardziej korzystne warunki co do zakupu, będzie stanie się właścicielem. No i, te, i temat jest bardzo jasny.
Panie wójcie, ja, jak ja ich znam,
Jeżeli uznam za słuszny podział, jeżeli uznam, przepraszam, jeżeli uznam za słuszne, że taka, taki podział przyniesie gminie stosowne środki finansowe, to jest on najbardziej zasadny. A proszę jeszcze zobligować temat, gdy sprzedawaliśmy majątek, również bezpośrednio w Woli Książęcej, również bezpośrednio w Kotlinie przy ulicy Dworcowej, w każdym przypadku zaproponowana była stosowna ulga. I tutaj najprawdopodobniej również będzie zastosowana ulga do tej części, która jest zasobem mieszkaniowym dla tej jednej osoby. I kwestia, na pewno będziecie mieli Państwo dużo do powiedzenia, jaki procent tej ulgi przyznać.